Witam wszystkich. Trzeci dzień głodówki. Fajnie się czuję. Wszystko jest spoko. Dzisiaj mam taki dzień motocyklowy. Żonka pojechała z synem załatwiać parę tematów związanych z komunią. Gdzieś tam do kościółka. Mają w planach dużo spacerować, więc ja siłą rzeczy odpadam, ale dzięki temu mogę sobie pobyć trochę dzisiaj sam ze sobą, z motocyklem. Jak widzicie, siedzę. Czekam na grupę motocyklową, mamy gdzieś tam jechać. Nie wiem, czy przyjadą, bo tak na razie nikt jeszcze nie przyjechał. Jak nie przyjadą, to sobie sam pojeżdżę. Też będzie fajnie. Także pozytywne, staram się kontynuować pozytywne nastawienie. Czuję się dobrze. Bez żadnych tam głodów, szarpań organizmu, jakichś bólów głowy. Fajnie mi się nawet dzisiaj spało. Myślę, że zaczyna się powoli takie oczyszczanie tego organizmu. No i tyle. Do zobaczyska.